Cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam na zupełnie nowy format, który dla Was przygotowaliśmy. Wierzę, że dzięki temu poznacie naszych piłkarzy od zupełnie innej strony. Ani słowa o piłce, Szymon Kądziołka. Cześć Szymek.
Cześć.
Lecimy. Codzienność. O której zaczynasz dzień?
No dzień zaczynam koło, wstaję koło siódmej.
Hmm, to taki ranny ptaszek. Do śniadania kawa czy herbata?
Zdecydowanie herbata. Nie lubię kawy.
Pierwsza strona internetowa, jaką otwieram, to?
Instagram rano.
A inne najważniejsze aplikacje w Twoim telefonie?
No to Instagram, Facebook, TikTok, social media takie.
Social media. Ulubione prace domowe, jeśli takowe są, to?
Chyba takowych nie ma na razie. Z mamą mieszkam. <laughs>
Mam plan na życie po życiu, czy jakoś to będzie?
Jak, jakoś taką wizję sobie robię, ale na ten moment jakoś to będzie.
Dom z ogródkiem czy apartament z tarasem?
Dom z ogródkiem.
Jestem złotą rączką, czy dzwonię po specjalistę?
Próbuję być złotą rączką. W sensie o, próbuję sobie coś tam po, pooglądać na YouTubie, ale czasem nie wychodzi, więc dzwonię po specjalistę, czyli po tatę.
No to tak jest.
<laughs>
Gdybym nie był sportowcem, to?
Yy, sportowcem, ale w inny, inny sport.
W innej dziedzinie. Mhm. Kuchnia. Moje umiejętności kulinarne są,
Na niskim poziomie.
a mimo wszystko popisowe danie,
Naleśniki.
to nie tak źle.
<laughs>
Śniadanie na słodko czy na słono?
Na słono.
Ulubione danie?
Jakiś makaron chyba.
Ulubiona kuchnia?
Włoska.
Fast food, czyli wszystko jest dla ludzi?
No wszystko dla ludzi, ale z umiarem.
Bardzo dobrze. Jak niedziela, to obowiązkowo rosół i schabowy.
Obowiązkowo.
Nigdy w życiu nie zjem.
Ślimaków. <laughs>
Podróże. Mój ukochany region w Polsce to?
Góry, Tatry, kocham, kocham góry.
Ulubione miejsce w mieście, w którym mieszkam.
W mieście? Mm. Bulwary, bulwarki.
Najlepsze wspomnienie wakacyjne mam z?
Mm. Chyba teraz, jak byłem we Włoszech. Jest pierwszy raz na wakacjach z dziewczyną.
Mm. Na pewno jeszcze wrócę do, też wak- w sensie wakacyjnym.
No to do Włoch. Pewnie nie raz jeszcze.
Super. Na urlopie leżę plackiem, czy wolę zwiedzać?
Ja bym wolał leżeć plackiem, ale niektórzy mnie do tego zmuszają, żeby zwiedzać.
<laughs> Miejsce, które zrobiło na mnie największe wrażenie to?
<laughs> Mm. Jak byłem na Euro do lat siedemnastu, to stadiony w, na Węgrzech były takie bardzo ładne.
Mhm. Urlop planujesz sam, czy korzystasz z usług biur podróży?
Sam.
Czyja walizka była większa? To już wróćmy do tego pierwszego twojego e, wyjazdu takiego wakacyjnego. Twoja walizka była większa, czy dziewczyny?
<laughs> Dziewczyny.
<laughs> Marzę o wakacjach w czy na?
<laughs> Nie zastanawiałem się tak bardzo, ale wydaje mi się, że jakieś takie egzotyczne klimaty.
Jakieś Malediwy, Bali, tak?
Coś w tym stylu, tak, tak.
Coś, coś w tą stronę. Potrzebujesz urlopu po urlopie?
Nie.
Motoryzacja. Świeży temat, można powiedzieć.
Tak.
Mój pierwszy samochód.
No to teraz mam Renault Megane trzy.
A marzę o...
Nie no, marzę tak to o Mercedesie G-klasie, ale to takie już wymarzone totalnie.
Mhm. Auto ma być szybkie, a nie wygodne.
Dla mnie bardziej chyba wygodne.
Automatyczna skrzynia biegów czy manualna?
Na tym mam manualną, ale jak raz się przejechałem automatyczną, to już myślę o zmianie.
<laughs> Kolor samochodu ma znaczenie?
<laughs> Ma, dla mnie ma.
I jaki byś wybrał?
Na pewno jakieś mi się podobają matowe kolory strasznie, to jakiś matowy.
Mhm. Wolny czas. Jak najbardziej lubisz spędzać wolne dni?
No często na pewno gram na komputerze z kolegami, no ale też lubię gdzieś wyjść, wyjść na miasto z, ze znajomymi.
Wybierasz, mając wolny czas, bieganie czy leżenie na kanapie?
Leżenie na kanapie.
Książki czytam czy czekam na ekranizację?
Czekam na ekranizację.
A mimo wszystko każdy powinien przeczytać.
Uff, pewnie jakąś lekturę ze szkoły. <laughs>
<laughs> Chodzisz do kina czy na film?
Na film.
Film z lektorem, dubbingiem czy napisami?
Oj, takie sporne, sporny temat, ale ja lubię z dubbingiem.
Twój poprzednik, czyli Tomek Bała, którego nagrywaliśmy przed tobą, tak samo wybrał, także masz już pobratymca w tej kwestii. Pierwszy film, który pamiętam.
Chyba Avengersi jacyś. Pierwsze, pierwsza część.
Ulubiony film.
Mm, ulubiony film? Kurde, musiałem sobie przypomnieć. Eee, chyba Spider-Man.
Ulubiony serial.
Eee, Dom z papieru.
Ulubiona aktorka.
Jenna Ortega.
Ulubiony aktor.
Nie mam aktora.
Komputer czy konsola?
Komputer.
Gry komputerowe. Lubię czy niekoniecznie?
Lubię.
Najwięcej czasu spędziłem przy...
Mm, przy czy na? Może być na?
Przy jakiej grze?
Aha, przy jakiej grze? Minecraft.
<laughs> Muzyka. Ulubiony wykonawca muzyczny.
<laughs> White dwa jeden jeden pięć.
Ulubiony utwór.
Mm, Kalifornia.
Obecnie najczęściej słucham.
Mm, też rapu jakiegoś, coś w tym stylu.
Mhm. Ulubiona piosenka z autokaru.
Na pewno nie Jesusa i Cezara. <laughs> Na pewno nie ich. Ale jakieś takie luźne. Nie, nie pamiętam dokładnie, ale takie luźne są autokary.
Mhm. Mógłbym być D J-em, czy to nie moja broszka?
Nie, nie wiem.
Disco polo znam, ale nie słucham.
Znam, znam.
<laughs> Muzyki najczęściej słucham w.
W aucie.
Przed meczem najczęściej słucham.
Mm, przed meczem właśnie nie słucham, tylko słucham tego, co leci z głośnika w szatni.
Mhm. Karaoke. Mistrz mikrofonu, czy wolę przy goleniu?
Nie no, mi z mikrofonu.
I ostatni panel. Szkoła. W której ławce siedziałeś w szkole?
Nie no, zawsze starałem się z tyłu gdzieś siedzieć. Nigdy z przodu.
W szkolnym autobusie zawsze zajmowałeś ostatnie siedzenia?
Tak.
Wagary, chodźcie ze mną, czy idę z wami?
Nie no, chodźcie za mną.
<laughs> Oprócz wychowania fizycznego lubiłem.
<laughs> Mm, matematykę.
Za to nie cierpiałem.
Historię.
Wciąż mam kontakt z kolegą ze szkolnej ławki.
Nie.
Szkolne potańcówki. Król parkietu, czy podpierałem ścianę?
Król parkie- parkietu.
Ach ty. I ostatnie pytanie. Najlepsze, co dała mi szkoła, to?
Wychowanie.
Kropeczka. Dziękuję bardzo. Szymek Kądziołka.
Dziękuję.